Witam Was dzisiaj na kanale. Taka trochę sytuacja patowa. Nie będę ukrywał, że mam lekkiego wnerwa. Jednak w przeddzień świąt mój inwerter odmówił posłuszeństwa. Doszło najpierw do zwarcia, gdzie wyskoczyły korki. Po załączeniu tych korków nagle w tym miejscu zaczęło mocno iskrzyć. Konkretnie tutaj za tą siatką stalową. Nie chcę tego powtarzać, ponieważ mimo wszystko inwerter jest na gwarancji. Chciałbym, chciałbym go przesłać do, do Volt Polska. Zobaczymy, co oni z tym zrobią. Niemniej jednak widzę tutaj, że odbiór napięcia z paneli fotowoltaicznych jest. Pokazuje mi tutaj, że mamy osiemdziesiąt sześć woltów na zewnątrz. Zresztą ładna pogoda jest dzisiaj. I zobaczcie, co się dzieje tutaj. Zaczyna wszystko szlak trafiać. Także ani nie ma ładowania. Pomimo tego bateria jest fajnie naładowana. Znaczy do samego końca nie jest naładowania, bo ma, jak widzicie, jest podłączone tutaj, sprawdzam, jest pięćdziesiąt jeden wolt, więc nie jest na maksa pięćdziesiąt dwa. Widzicie, od razu wyłączyło z tej strony. Także no nie będę ukrywał, jestem lekko poirytowany. Tym bardziej, że jestem w trakcie stawiania masztu pod wędy, pod wiatrak i już nie mogłem się doczekać, kiedy podłączę go tutaj też pod ten cały zestaw baterii, które mam. Jak również jestem w trakcie zakupu nowej ilości baterii, jak konkretnie osiem sztuk chcę tutaj dorzucić. No i taki pech. No zobaczymy, jak się to będzie wszystko kształtowało. Dzisiaj będzie solar, inwerter solarny będzie zdjęty i, i wypuścimy go do sprzedawcy. Oczywiście na bieżąco będę Was informował, jak to wygląda, jak zareagował Volt, czy przyjął reklamację, czy też nie przyjął. Informuję tylko, że inwerter ten nie posiada jeszcze dwunastu miesięcy. To było wszystko na dzisiaj. Cześć.